Dzwoni do mnie mój kolega wędkarz i mówi, e, nie nakarmiaj ryb futrem. Okej. Będąc precyzyjnym. Mój kolega Bartek Serwiński mawia po bydgosku, że ryb nie można nakarmić futrem, przekarmić futrem, futrować. O, i to jest klucz. Nie można futrować ryb. Kiedy ktoś do mnie mówi, nie można futrować ryb, to najczęściej myślę o tym, że nie można ich zabić do sedna. W okresie jesienno-zimowym jest to kluczowe przykazanie, którego warto się trzymać. Kiedy chcesz ściągnąć ryby w jesienno-zimowe łowisko, nie możesz ich przekarmić. Nie będą brały ze względu na to, że szybko się najadają małymi porcjami. Woda jest zimna, trawienie jest dużo wolniejsze i w związku z tym, kiedy zasypiemy łowisko mieszanką, po prostu bardzo szybko przekarmimy ryby. W związku z tym w jesienno-zimowym łowieniu stosuj najmniejsze podajniki, najmniejsze koszyczki, ubogą mieszankę, bardzo często wzbogaconą o glinę i niewielką ilość robaków. W ten sposób łowisz bezpiecznie, bo cytując naszego spławikowego mistrza Pawła Wlazło, to co do wody wrzucisz, już tego nie wyjmiesz.